Cześć wszystkim, witam Was sprzed naszego salonu, salonu rowerowego Tandhem. Dziś chciałem Was e, zaprosić i powitać w imieniu firmy Tandhem oraz firmy Rondo, które organizują e, wydarzenie pod tytułem Rondo Test Tour. E, pierwsza edycja tegoroczna odbywa się właśnie u nas w Nowym Tomyślu, z czego bardzo się cieszymy i dziękujemy firmie Rondo za współpracę, która już trwa od kilka lat. E, testy Rondo na naszym terenie będą trwały od dnia dwudziestego siódmego kwietnia, czyli dzisiaj od soboty do szóstego maja włącznie. Dzwońcie, umawiajcie się, podkreślam, do szóstego maja możecie umawiać się na testy rowerami, a w ten weekend, czyli dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego kwietnia, e, odbywają się takie zorganizowane testy, jak widzicie tutaj przed naszym salonem. E, sporo rowerków Rondo już wystawionych, czekają na ludzi, którzy już się umówili. E, dziś start dwóch grup e, na trasie takiej gravelowej, gdzie e, troszkę będzie asfaltu, troszkę szutrów, taka typowa traska gravelowa wyznaczona przez naszych chłopaków. Klienci się umówili z nami, jedziemy na wspólną gravelową ustawkę. E, pierwsza trasa o godzinie jedenastej, druga grupa startuje o godzinie czternastej. Na pewno będziemy e, gdzieś e, wysyłać, e, że tak powiem, e, filmiki, udostępniać jakieś zdjęcia z tego, z tej imprezy. E, A impreza naprawdę fajna, bo e, gościem specjalnym tej imprezy będzie nasz e, były znakomity kolarz zwycięstwa dwóch etapów na Vuelta España, czyli Tomek Marczyński, wielokrotny mistrz Polski. Przychodząc tutaj możecie zamienić kilka słów, zbić piątkę z popularnym Mańkiem i ja myślę, że zapowiada się fajnie, pogoda jest super, rowery do przetestowania też praktycznie cała gama, więc serdecznie zapraszamy, wpadajcie, pamiętajcie, od dwudziestego siódmego kwietnia do szóstego maja włącznie możecie testować w naszym salonie rowery marki Rondo. Cześć Tomku.
Witam wszystkich.
Cześć, miło nam bardzo, że znowu z nami jesteś. Jesteśmy razem już drugi rok z rzędu. E, przypomnę, że jesteśmy przy okazji Rondo Test Tour. Powiedz, jak ty, Tomek, odbierasz tę inicjatywę w ogóle Rondo?
Myślę, że jest to dobry pomysł ze strony Rondo i bardzo dobra okazja, żeby ludzie mogli sobie przetestować różne modele rowerów, wybrać coś dla siebie. Fajne imprezy, można spotkać bardzo ciekawych ludzi, więc jak najbardziej jestem na tak.
Super. E, powiedz Tomek, wiem, jesteś zresztą ambasadorem tej marki. E, ujawnisz nam, jakim rowerem teraz jeździsz, jaki rower tej marki lubisz. Może ktoś, wiesz, będzie chciał się zainspirować tobą, więc stąd takie ciche pytanko.
Wiesz co, ja mam kilka rowerów. Na wypady szosowe naj, najczęściej używam Herta. Czasami korzystam też z Ratta, jeżeli jest taki teren trochę mieszany, ale wciąż szybki. Mam Ruuta Xa, mam teraz nowego Ruuta Xa, którego też testuję i, i troszeczkę docieram. Mam Ruuta S T, Więc mam sporo rowerów, <laughs> ciężko mi się tutaj na jeden zdecydować.
Dobra, Tomek, bo się mocno rozkręciłeś. <laughs> Powiedz, ulubiony twój rower?
Eee,
Z wszystkich jakbyś miał wymienić.
chyba jednak Hert, bo sporo czasu spędzam na szosie, czasami tylko zjeżdżam w szutry, a to jest taki rower dla mnie, do mojej charakterystyki jako szosowca najszybszy.
Super. Tomku, dziękujemy ci bardzo, że nas odwiedziłeś. Myślę, że będzie jeszcze okazja, żeby porozmawiać. Trzymaj się, miłego.
Dzięki wszystkim.
Widzę, że wybrałeś sobie tutaj model karbonowy, Mylc C F. E, czy to twój wybór, czy przypadek, bo wiem, że niektóre rowery były tak, jak były wolne, czy gdzieś mierzysz właśnie w rower o takiej geometrii? Okej,
Nie, lekko przypadek, bo chciałem zrobić coś karbonowego.
okay, czyli chciałeś karbona, masz karbona. Pojedziemy, zobaczymy, jak będzie na trasie. Będę miał też okazję sobie z wami przejechać, więc będzie spoko. Powiedz mi, czy będziemy mogli zamienić kilka słów yy, po tym, jak, jakie wrażenia i tak dalej.
No tak, jeśli będę w stanie jeszcze rozmawiać, to...
To spoko, do zobaczyska później. A więc jesteśmy już przy rowerach, które będziemy mogli testować, będziemy mieli możliwość testowania ich. E, wszyscy uczestnicy, którzy będą brali udział w naszym wydarzeniu, e, mają możliwość skorzystania z rowerów marki Rondo, a mianowicie są to modele Mylc, Ratt, Ruut, e, Bogan. Występują one zarówno w wersjach aluminiowych, jak i karbonowych. Tutaj akurat przed sobą mam Mylka C F jeden, czyli rower karbonowy na sprzęcie Srema bezprzewodowym. W ogóle może kilka słów o Mylku, o tym modelu. Jest to rower, który oczywiście jest rowerem gravelowym, tak jak wszystkie rowery Rondo. Rower ma spore wyprzedzenie koła. Baza kół jest dużo szersza niż w pozostałych rowerach marki Rondo. To go charakteryzuje, że tam gdzieś jest to zbliżone, tutaj jest, cechuje się wysunięciem. Jest to rower, jak my to nazywamy, taki gravel do zabawy o charakterze trasek takich troszkę bardziej technicznych. Śmiejemy się, że troszkę ten rower jest geometrią zbliżony do rowerów M T B. Stąd też tutaj ten krótszy mostek. Rower jest taki zwinny, szybki, dynamiczny. Rama karbonowa, wychodzi on też na ramie aluminiowej, ale akurat ten model, o którym rozmawiamy, C F jeden, jest na karbonie. Mają w swoim szeregu dwa rowery karbonowe, Mylki, czyli C F jeden, C F dwa. Różnią się one osprzętowo. Ten C F dwa wychodzi na G R X-ie Shimano. Tutaj mamy na bezprzewodowym Sramie i są to rowery, tak jak powiedziałem, dla ludzi, którzy traktują gravel bardziej jako zabawę, odskocznie, można powiedzieć zabawnie, że taki rower fajny do poświrowania. Powiedz, Przemek, co cię sprowadziło tutaj?
No chciałbym spróbować czegoś innego. Do tej pory jeździłem M T B, myślę o jakimś gravelu.
Myślę, że dostanę jakiegoś fajnego, nie wiem.
Jest okazja, z tego co wiem, będziesz miał Mylka C F, czyli rower karbonowy, tak jak chciałeś.
No super, coś takiego szukam.
Na, na elektronicznej przerzutce.
No, tym bardziej cieszę się.
Super, czyli zobaczymy, co będzie po i dwa słowa zamienimy jak wrażenia z jazdy, ok?
Jasne.
Przed nami kolejny rower, który mamy możliwość przetestowania podczas Rondo Test Tour. Mowa tu o rowerze dosyć takim specyficznym, kontrowersyjnym, czyli o Racie C F. Rower ten w ogóle Ratt wychodzi tylko i wyłącznie w ramie karbonowej. Charakteryzacja tego roweru i specyfika, przynajmniej dla nas wydaje mi się, jest bardzo zbliżoną do roweru szosowego, jeśli chodzi o geometrię. Jest to taki, nie można powiedzieć all-road troszkę, bo rzeczywiście tutaj jest e, szersza oponka. Mamy standardowo, czyli katalogowo wsadzone koła sześćset pięćdziesiąt, to jest ciekawostka. Nie siedemset, a sześćset pięćdziesiąt. Ja powiem, że osobiście od ponad roku jeżdżę na takim rowerze i jest to dla mnie najlepszy rower, jaki kiedykolwiek miałem, najbardziej uniwersalny, połączenie jazdy na szosie z szutrem. Daje on naprawdę wiele, wiele możliwości. Do tego bardzo sportowa geometria. No, ten rower przede wszystkim sprawdzi się ludziom, którzy również, podobnie jak w przypadku Mylka, być może nie tak bardzo pod przygody gravelowe, bardziej w coś takiego jak zabawa, zabawa z rowerem, czyli jakieś fajne, krótkie wyjazdy. Nie chodzi tu o jakieś ultramaratony, czy nawet ten rower teraz może się sprawdzić też w wyścigach gravelowych, które odbywają się coraz częściej. Jego geometria, spokojnie można pomyśleć o tym, że można się na nim z powodzeniem pościgać. Geometria jest z takiego roweru sportowego, rower bardzo zwarty, fajny. No na pewno jednym z takich minusów jest to, że nie ma miejsc, jeśli chodzi o rower gravelowy. Ludzie, gdy wybierają, to często mówią, że być może stawiliby na ten rower, ale minusem jest to, że brak tutaj śrub montażowych na torby i tak dalej. Jest to jakimś minusem. Ludzie, którzy siedzą w świecie gravelowym, spostrzegają to jako duży minus. Ja osobiście tego tak nie odbieram, bo kupując ten rower po prostu decyduje się na to osoba, która nie planuje jakichś wypraw gravelowych długich i tak dalej, tylko po prostu gravel traktuje jako krótkie, jednodniowe wyprawy i ten rower na pewno w stu procentach sprawdzi się na szutrach, jak i na asfalcie. Jest rowerem super, ale tak jak powiedziałem, rowerem troszkę takim o charakterze szosowym, czyli pozycja jest podobna, nawet tutaj obniżona ta główka ramy, no po prostu powodują, że rzeczywiście możemy mieć wrażenie jak na rowerze szosowym. Mieliśmy też kilku klientów, którzy Jak dokupowali sobie drugi komplet kół i próbowali w ten sposób pogodzić jazdę z szosą i gravelem. Mówili, że będzie to jak rower szosowy. No wiadomo, że w stu procentach to nigdy nie będzie rowerem szosowym, nawet jak wsadzimy tutaj koła siedemset i cieniutką oponkę, bo prześwity, które pozostaną, no, dostają wiele do życzenia, jeśli chodzi o kwestię aerodynamiki, ale naprawdę ten rower jest tak sympatyczny i tak specyficzny zarazem, bo jest zupełnie rowerem innym, że jak dla nas jest takim sporym sztosem i myślę, że więcej ma zwolenników niż przeciwników. Ja jestem w tej grupie zdecydowanych zwolenników i odbieram ten rower jako, jednym słowem, rower petarda po prostu. Jeśli chcecie coś więcej dowiedzieć się o rowerze Ratt, na naszym kanale na YouTubie jest specjalny odcinek dedykowany temu rowerowi. Co prawda był nagrywany rok temu, gdy ja go dopiero otrzymałem, więc spostrzeżeń jest i refleksji dużo więcej, ale warto tam zajrzeć, warto spojrzeć, polecamy. Takie pytanka do ciebie, powiedz, jaki rower wybrałeś sobie do testów?
No ja sobie wybrałem Rondo Ruut A L jeden, ponieważ jak będę chciał kupić, to właśnie będę celował w aluminium. Będę celował również w taki rozmiar M, więc właśnie taki jaki rower sobie wybrałem teraz do testów, no to taki będę celował w zakupy.
Okej, a generalnie powiedz mi na co dzień czym teraz jeździsz?
Ja jeżdżę głównie M T B, ale rozglądam się za czymś, co będzie mi umożliwiało szybszą jazdę po prostu po płaskim i na, na asfaltach i ewentualnie na prostszych, powiedzmy, ścieżkach, nie?
No czyli wybór generalnie super, Ruut jest takim rowerem, mi się wydaje, najbardziej uniwersalnym, pewnie tym się gdzieś kierowałeś.
No tak właśnie na to patrzyłem, żeby to było coś najbardziej takie uniwersalne z tych wszystkich maszyn, które tutaj można było wybrać.
No i fajnie wyglądający rowerek.
No fajnie, fajnie. Cieszę się, że to chyba jest też wersja trzecia, tak?
Tak, to jest A L trójka dokładnie.
Generacja trzecia, no także też trochę z tego co wiem, to zmieniona geometria.
Ro- rower jest odświeżony, odświeżona troszkę geometria, schowek, tak, puszczone linki wewnątrz, widelec z zewnątrz, więc naprawdę rowerek spoczko. Czyli miłej zabawy i zapytam cię, pozwolę się zapytać, jak wrócisz, jakie wrażenia, ok?
Dobra, super, dzięki śliczne.
Pozdrawiamy, dzięki. Mamy Rondo Ruut u nas też, e, w wersji A L, bo wiadomo, że Ruut wychodzi w C F-ie, czyli w karbonie i w aluminium. Tutaj mamy aluminium, ale taka ciekawostka, aluminium e, trzeciej generacji, czyli jakby już trzecia odsłona tego roweru aluminiowego e, od Rondo. Przez te osiem lat, które, bodajże osiem lat, które Rondo istnieje na rynku, już wypuściło trzy generacje Ruuta, taki najbardziej popularny rower. Rower już dla ludzi, którzy naprawdę pokochali gravel i, i gdzieś w tym kierunku idą. Rower ten dający wiele możliwości, ale może najpierw powiem, co zostało zmienione w stosunku do poprzedniej generacji, czyli generacji drugiej. Całkowicie nowa rama, czyli rama weszła tutaj od roku dwa, w modelu dwa dwadzieścia cztery, e, zupełnie nowa rama, która ma nawet schowek. Rower ma sobie na jakieś narzędzia i tak dalej. Przeprojektowany został też widelec. Widelec jest e, oczywiście karbonowy, z tym, że z takim charakterystycznym skosem. Designersko to dosyć wygląda tak jak zresztą wszystkie modele Rondo. Pozostawione na nim oczywiście zostały śruby montażowe do bikepackingu, czyli tutaj producent dalej stawia na to, co było. Pozostał twin tip, czyli możliwość zmienienia geometrii roweru na bardziej sportową. Akurat tutaj mamy model, który jest na osprzęcie Shimano G R X. Są też Ruuty A L trzeciej generacji, które wychodzą na SRAMie, czyli wiadomo, dalej jest ta baza do klientów, można dotrzeć bardzo szeroko. Zwolennicy SRAMa, jak i Shimano znajdą tutaj, e, <laughs> zadowolą się, na pewno znajdą coś dla siebie. E, kilka słów o w ogóle serii Ruut. Jeszcze może nim do tego przejdę, to wspomnę też, że w modelu trzeciej generacji zostały zmienione też prowadzenie linek, jest tu prowadzenie linek wewnętrzne, plusy i minusy, wiadomo, każdy inaczej na to spogląda, na pewno wygląda to dużo bardziej estetycznie. Co do samego modelu Ruut, dla kogo ten rower i tak dalej, tak jak powiedziałem już, dla ludzi, którzy bardziej ustawiają się na gravel, na bikepacking, spora liczba śrub montażowych, od spodu, u góry możemy jakąś sakiewkę założyć. Rower o bardzo wygodnej geometrii, rower najbardziej, tak jak powiedziałem na wstępie, popularny z całej rodziny Rondo. Rower, który zyskał też najwięcej chyba do tej pory sympatyków, więc mamy ten rower, mamy go w różnych rozmiarach, możecie go sobie przetestować zarówno w wersji tej na G R X-ie, jak i na SRAMie. Zapraszamy Was, testujcie, przychodźcie, pytajcie, rower, który na pewno warto się przejechać, warto wziąć pod uwagę przy zakupie gravelu. Jeśli zastanawiacie się nad gravelem, to warto rozpatrzyć ten rower. Mam do Ciebie takie pytanie, powiedz, czym jeździć na co dzień, co przyjechałeś przetestować, czego się spodziewasz i jak użytkujesz rower na co dzień, jakie masz, że tak powiem, z jakiego przeznaczenia roweru szukasz? O.
E, uniwersalnego. <laughs> Nie, e, ja jeżdżę akurat tą zieloną maszyną, która tu stoi.
Uniwersalnego, okej.
E, używam roweru codziennie na dojazdy do pracy. Mam kawałek, więc trochę trzaskam kilometrów, a weekendowo na jakieś wycieczki, takie około sto, sto plus kilometrów.
I o czym pomyślałeś?
E, no, takim dosyć wygodnym rowerze, więc postanowiłem przetestować dwa. Jeden to Bogan, e, Rondo, a drugi, e, Ruut.
Okej, czyli rowery rzeczywiście obydwa, które są rowerami wygodnymi. Mam nadzieję, że gdzieś tam to się sprawdzi. Na pewno rowerem sądzę wygodniejszym i takim na dłuższe trasy będzie Bogan, aczkolwiek e, Ruut jest rowerem mega uniwersalnym, więc sądzę, że będziesz pozytywnie zaskoczony. Rozumiem, że pierwszy raz jesteś u nas, tak?
Tak, u was jestem pierwszy raz, no i czekam z niecierpliwością, jak to tam dzisiaj będzie wyglądało, tym bardziej, że mamy fantastycznego gościa, więc no zapowiada się fajny dzień.
Okej, super, to ja powiem tak, że pozwolę sobie zaczepić ciebie, gdy wrócisz i zobaczymy, jakie wrażenia z jazdy. Życzę miłej przejażdżki. Pozdrawiam.
Dzięki, trzymajcie się.
Dzięki. Jesteśmy przy rowerze Bogan. Bogan S T. Cała seria Bogana wychodzi wyłącznie na stalowej ramie. Specyfikacja tego roweru, jak i charakterystyka jest typowo, typowo, no bądźmy szczerzy, jest to rower do bikepackingu i możliwość e, załadowania tutaj praktycznie wszystkiego, co się da, ilość otworów naprawdę spora, e, łącznie z tym widelcem, e, można zamontować błotniczek, praktycznie co chcecie. Rower wychodzi, e, akurat ten model S T dwa wychodzi na Sramie Apexie. E, Co go charakteryzuje? Charakteryzuje go bardzo szeroka opona, potocznie można powiedzieć, że jest to włożone koło dwadzieścia dziewięć e, o szerokości dwa przecinek jeden, czyli opona mega szeroka, rower bardzo komfortowy, z całej rodziny Rondo powiem, jest to rower zdecydowanie najbardziej komfortowy, rower stworzony do długich wypraw, przejażdżek, e, prostota jego jakby budowy, stalowa rama e, o bardzo cienkich przekrojach, która wygląda bardzo tak klasycznie, efektownie. Do tego na wierzchu zwrócicie uwagę, że są puszczone wszystkie linki. To jest też tak, nie zostało stworzone bez powodu, tylko po to, że gdy na trasie przydarzyłaby się jakaś awaryjka i tak dalej, to w bardzo prosty do, sposób mamy dostęp do linek, żeby je poprzeciągać. Jest to po prostu praktyczne, e, praktyczne ułożenie linek. Aczkolwiek gdzieś też się to komponuje, nie wygląda to, że tak powiem, brzydko. Przy tej cienkiej ramie one są fajnie spięte, wyglądają tak dosyć yy, porządnie. Cały rower jest takim rowerem, tak jak powiedziałem, ciekawy, bo połączenie stalowej ramy z widelcem karbonowym, z kołem dwadzieścia dziewięć o, o szerokości dwa jeden daje niezłego Matrixa. Kierownica z szeroką flarą bardzo też powoduje, że mamy no naprawdę ta pozycja jest komfortowa. Długie przejażdżki jak najbardziej, długie wyprawy, ultramaratony jakieś, choć aczkolwiek twierdzę, że bardziej jest to skierowane, dedykowane po takich ludzi typowo bikepackingowych. Dla mnie, jeśli chodzi o ten rower, to rower taki zdecydowanie numer jeden, jeśli chodzi o bikepacking. Z kilku względów. Pierwszy Jakby pierwszy taki powód to, to jest to, że rower bardzo wygodny, bardzo komfortowy, rower prosty w obsłudze, rower z możliwością zamontowania, tak jak wcześniej powiedziałem, wielu sakw, ta liczba otworów jest naprawdę spora. I stąd na pewno ten rower prosty, wygodny, dający wiele możliwości i na którym naprawdę gdy się siada, to uśmiech przychodzi sam na twarz i jest to rower numer jeden do bikepackingu.
Dziękuję wszystkim za przybycie. Generalnie przygotowaliśmy dla nas fajną trasę na fajnych rowerach. Myślę, że będzie się podobać wszystkim. Uważajcie na siebie. Ma to być zabawa, ma to być frajda. Uważajcie na innych. Dobra, no to co, lecimy.
Kilka słów tutaj z ludźmi, którzy mieli okazję się przejechać. E, przypomnij nam, jakim rowerem jechałeś?
To było Rondo Ruut aluminiowy, trzeciej generacji jedynka, czyli chyba ten najmocniejszy.
Tak, ten nowy, mocny. Powiedz mi, jak wrażenia i jakie były oczekiwania, tak w skrócie?
Wiesz co, no spodziewałem się, że będzie sztywno, było sztywno. Spodziewałem się, że będzie szybko, było szybko. Fajnie się przyspieszało. Dla mnie wygodny, ale, ale sztywno, za sztywno trochę. Przesiadłem się potem na, yy, się to nazywa Ratt.
No. Rata? Tak.
No i to jest zupełnie inna bajka jednak, jednak karbon, aluminium to jest spora różnica. No trudno, trudno tu wybrać, bo patrząc na, na portfel, no to trudno wybrać, który tu lepiej.
Rozumiem. Fakt, że Ratt jest też rowerem trochę bardziej sportowym. Ten karbon może odczułeś, że inaczej wybiera. Może gdzieś tutaj dopasowanie ciśnienia, bo generalnie ten rower jest w miarę wygodny. Ale no są plusy i minusy. To, co powiedziałeś, na pewno odczułeś różnicę w karbonie. Tak. Jest plus, ale to, co powiedziałeś, też portfel. Czyli generalnie z testów co wyniosłeś, tak reasumując?
Z testów wyniosłem to, że rowerki jeden i drugi bardzo, bardzo fajnie. Jeden się bardziej nadaje, powiedzmy, na, e, na teren, ten się jednak chyba bardziej nadaje na takie szutry, ale równiejsze, ze względu no, na te mniejsze wybieranie. Może to też jakby z, wynika z opon, bo tam jednak te opony były szersze.
Ta oponka była szersza, inaczej, że tak powiem, tłumiła, więc na pewno to był też aspekt, że tutaj masz węższą oponę i powodowało to, że wydawało się, że ten wóz jest bardziej drabiniasty, jak ja to mówię, niż tamten. Tak.
Ale generalnie z testów jesteś zadowolony, tak? Pozytywnie odebrane.
Testy jak najbardziej pozytywne, bardzo fajna, fajny pomysł w ogóle na, na, na promocję tego typu rowerów. Można było sobie raz, że zobaczyć jeden i drugi, e, dwa, można było sobie też posłuchać, porozmawiać, co mówią inni i tak naprawdę ile ludzi, tyle rowerów, więc yy, bardzo fajnie.
Super, cieszymy się bardzo, że nas odwiedziłeś, zapraszamy ponownie. Pozdrawiam, hejka. Powiedz, jakie wrażenia z jazdy, bo przypomnę tylko, że jechałeś Boganem. To jest rower na stalowej ramie, ale rower taki typowo bikepackingowy. Jakie odczucia?
E, super, mega wygodnie, stabilnie, no naprawdę nic, zero, nic nie strzyka, nic nie pyka, także no ekstra.
A może inaczej, w stosunku do oczekiwań, do tego, co oczekiwałeś i co pokazała, że tak powiem, rzeczywistość.
E, no jedyne co to kwestia baranka, który jest dla mnie nowością i trochę ręce muszą się pewnie go nauczyć, ale poza tym super. Wygodny, no mówię, ja, znaczy to nie jest dla mnie coś nowego, bo ja jeżdżę na stalowej ramie codziennie, więc w sumie też chciałem zobaczyć, jak w innej trochę geometrii, czy tam z barankiem to wygląda i jest...
Czy ta geometria na pewno z barankiem jest troszkę na plus, bo masz więcej pozycji do połączenia, położenia rąk, ale to na pewno z czasem gdzieś tam kwestia przyzwyczajenia. A powiedz mi, generalnie ta gruba opona nie przeszkadzała?
Nie, no mega, tam się nawet nie spociła, więc spokojnie, wystarczy mocniejsza noga jakaś, którą trzeba wyćwiczyć i można kręcić śmiało, także
Czyli asfalt, że tak przerwę, e, też nie straszny tej opony.
nie, absolutnie, absolutnie.
Dziękuję.
Spokojnie, można śmigać.
Próbowałaś rower, wiem, że masz rower gravelowy, dzisiaj miałeś okazję jechać na rondo. Jak wrażenia?
Cześć Paweł, cześć. E, super, super, tak, ja mam Bergamonta, a teraz generalnie rondo testowałam, super. E, jestem, jestem niska, więc generalnie rondo jest minimalnie, rower jest mniejszy i to jest duża różnica jednak tutaj. E, jednak bym powiedziała, że tak.
Prze przerwę cię, czyli te koła dwadzieścia siedem i pół robią różnicę, tak? Bo są mniejsze kółka minimalnie niż w twoim rowerze.
E, w sensie chodzi mi o ramę, że jest minimalnie krótsze.
Tak.
Kółka tutaj rozmawiałeś, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o tym, że, że można dodać jednak większe i w sumie fajnie by było, jakby było większe przy mniejszej ramie. <laughs>
Okej, rozumiem. Czyli generalnie coś tam z testów wyniosłaś, zadowolona jesteś, tak?
Bardzo, bardzo będę myśleć, będę myśleć intensywnie, pewnie nad zmianą.
Wszyscy wrócili cali, szczęśliwi, mam nadzieję. Powiedz, jak wrażenia, jak się jechało rowerem, jak trasa, jak atmosfera na trasie?
Fajnie, e, tempo trochę szybkie jak do mojej kondycji i za bardzo górek, ale no kupi się rower, to się nadrobi to wszystko, nie?
Powiedz, jak rower generalnie?
E, fajne, pierwsze wrażenie na gravelu, no fajne, inna jazda niż na szosie albo na M T B.
Czy ten karbon gdzieś odczułeś?
Tak.
Przemek jest różowy, ja mam różowy bidon. Przemek, jesteśmy po trasie, powiedz, jechałeś rowerem, którym wcześniej nie jechałeś jeszcze, nie miałeś możliwości. Jak oceniasz ten rower?
No powiem szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony. Do tej pory nie myślałem w ogóle o tym rowerze, żeby, żeby on mógł się zbierać gdzieś w jakichś ciasnych zakrętach czy coś takiego. Miałem okazję wpaść na Na singielka koło siebie, gdzie często jeżdżę i tak jak ten rower tam się zbierał na zakrętach, wychodził, no mega, jestem pozytywnie zaskoczony.
Czyli rower gravelowy, a można pojechać trasą M T B, zgodzi się?
Jasne, jasne. Wszystko zależy od tego, jakie są górki, przewyższenia, ale generalnie rzecz biorąc można się za to zabrać. Nie zrobimy wyniku, ale przejechać spokojnie przejedziemy.
Jeśli jeszcze nie zdążyliście się zapisać, to pamiętajcie, że jest możliwość dalej testowania rowerów Rondo do szóstego maja. Dzwońcie do nas, do salonu, przychodźcie, wypożyczajcie rowery. Taka okazja zdarza się raz w roku na naszym terenie, więc zapraszam serdecznie do testów. Tak, jak oceniasz dzisiejsze testy Rondo?
Wyśmienicie. Trasa perfekt. Pogoda perfekt.
Atmosfera, goście,
Perfekt. Perfekt. Wszystko naprawdę tym razem wypaliło. Zresztą tym razem po raz kolejny wypaliło.
zawsze wypali.
Za pogodę zapłacone, no to jest pogoda, prawda?
Kamera wypaliła,
Kamera wypaliła, no, no nie ma do czego się przyczepić, naprawdę. Atmosfera super, salon zrobił robotę, tak więc
czyli wszyscy zrobiliśmy robotę.
tak, tak.
Chcieliśmy tutaj, korzystając z okazji, że jestem z Miłoszem, to chcieliśmy od razu podziękować wszystkim, którzy dzisiaj wzięli udział w testach.
Szykuj, szykuj.
Dziękujemy, zapraszamy dalej na możliwość testowania, tak jak powiedziałem, do szóstego maja możecie do nas do salonu przychodzić, umawiać się na jazdy testowe. Miłosz, coś dodasz od siebie?
Tak, tak jak Paweł e, powiedział, cały czas możecie pisać, dzwonić, umawiać się, przetestować rowery. Myślę, że warto. Warto, dopóki mamy pogodę, mamy rowery, zobaczyć, jak to jest. To, co piszą w internecie, to jedno, a przejechać się to drugie.
Właśnie, przyjdźcie, zobaczcie i ocencie na własne oczy. Salon rowerowy Tandhem.
Razem zajedziemy dalej.